Cześć! Jesteśmy dziś na warszawskiej Białołęce, gdzie na zamkniętym, cichym osiedlu znajduje się to czteropokojowe, klimatyczne mieszkanie. Zapraszam. Klimat dwudziestopięciometrowego salonu podkreśla ekspozycja południowa, a efekt przestrzeni potęguje jasny kolor ścian. W jego skład wchodzi strefa jadalniana oraz aneks kuchenny, który jest wygodnym miejscem do spokojnego przygotowywania posiłków. Uzupełnieniem jest balkon wychodzący na osiedle. Tuż obok znalazł się ośmiometrowy pokój, aktualnie przeznaczony na gabinet. W prawej części nieruchomości znajdziemy dwie sypialnie. Największa sypialnia ma powierzchnię dwunastu metrów kwadratowych, a tuż obok znalazł się drugi, równie kształtny, jedenastometrowy pokój. Ustawny układ obu sypialni pozwala na jej dowolną aranżację. Łazienka nie jest wyjątkiem, jeśli chodzi o wysoki poziom wykończenia i bogate wyposażenie. Atrakcyjna kolorystyka oferuje wyjątkową atmosferę. W mieszkaniu znajduje się również przestronna garderoba. Pomieszczenia łączy szeroki korytarz wyposażony w szafy wnękowe i schowki. Osiedle znajduje się zaledwie kilkanaście minut jazdy samochodem od centrum, a dla osób korzystających z transportu publicznego lokalizacja oferuje dobrze skomunikowane usługi. Park Magiczny to miejsce dla osób lubiących spędzać czas na świeżym powietrzu i znajduje się on w sąsiedztwie osiedla. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta i chciałbyś tu zamieszkać, zadzwoń do mnie już dziś.